Cześć! Y, dzisiaj dostałem przydział do nowej jednostki i zaraz cię przywitam z chłopakami. Na pewno będzie bardzo fajnie, bo to jest elitarna jednostka i zaraz przyjdzie do mnie y, ich dowódca i mnie zapozna z nimi. Nowa jednostka. Czołem, panie dowódco! Jestem y, nowy, y, Kapusta i dostałem tu przydział i będziecie mnie szkolić teraz przez najbliższy czas.
Ja nie mogę, kogo oni mi tu przysłali. Dobra, przywitaj się z chłopakami, ale tak się nie pokażesz. Daj mi hełm. Dawaj hełm. Dobra, chodź, idziemy.
Za mną, kurde!
No, za mną. Przywitaj się z chłopakami.
Czołem, chłopacy, ja jestem nowy i będziecie moimi kolegami, będziemy razem walczyli. Kapusta! Kapusta! Kapusta!
O, siema.
Kapusta!
Cześć! Frajerem się nie witamy, wypad.
Kurwa. Pierwszy dzień, pierwszy dzień. Co tu robić? Co tu robić? To zadzwonię do taty, tate będzie wiedział co. Tate, tate będzie wiedział, co zrobić. Tate? Ta, tate, sprawa, sprawa jest, tate. Yy, tak. Yy, ten. Nikt mnie nie lubi tam w wojsku i, i musisz przyjechać załatwić sprawę. Tak jak załatwiłeś mi, to jest, jak mnie przyjąłeś, to mnie załatwiłeś tak samo, to tam też tak zrób, dobra? Tate. A za ile będziesz? Tate, a harnaś będzie? Będzie harnaś za to dobrze, jak dam? Harnasia? Dobra, tate, pa. Kocham cię, tate.
Dobry. Dzień dobry. Pomidor, stół.
Ja w sprawie mego syna.
Słucham.
Skarżył mi się, mój syn się nazywa Kapusta. Ja powiem krótko.
No.
Ma być tu szanowany i lubiany. Bo jak nie, to porozmawiamy inaczej.
No.
Starczy tyle? Będzie dobrze?
Będzie dobrze.
Podajemy to z powrotem. Żebym już drugi raz nie musiał przychodzić. W mojej agencji takie numery nie przychodzą.
Dobrze, przepraszam.
Tatusiu, dzięki ci tatę za telefon, yy, że tam dałeś rady. Ja teraz idę z dowódcą się spotkać. O, już go widzę, już kończę. Pa! Dzień dobry.
Dzień dobry, panie szeregowy Kapusta. Witam.
Dzień dobry.
Witam. No, ja bym chciał pana przywitać na oddziale. Ja bym chciał również, żeby pan poszedł ze mną i zapoznał się z szanownym gronem naszych kolegów, naszego oddziału.
Dobrze, proszę pana.
Zapraszam, proszę, przodem.
Dziękuję, proszę pana.
Proszę, proszę. Tak.
Jeszcze widziałem z nim wczoraj, ale... Ale ten...
Pierwsze wrażenie mogło być troszeczkę takie, nie wie pan, no takie...
A. Dobrze, do, dobrze.
O, tu proszę, proszę, koledzy, proszę zapoznać się.
Dobrze, cześć. Cześć. Kapusta.
Siema.
Cześć.
Cześć, cześć, szparagowy jestem.
Cześć.
Słuchaj, słuchaj, ci zabrali wczoraj kask.
Tak.
Proszę cię bardzo, hełm.
Dzie dzięki, dzięki, dzięki. Cześć, Kapusta.
Będziesz miał mój. Siema, pomidor jestem, pomidor.
No, cześć, Kapusta.
Cześć, Kapusta.
Z frajerami nie gadam. Ha.